Zanim przejdziemy do rzeczy, chcę bardzo wyraźnie zaznaczyć, że jest to całkowicie prywatna wypowiedź. Nie masz prawa wiązać tego z moim miejscem pracy, z żadną instytucją, firmą czy redakcją, w której pracuję lub pracowałem. Niezwiązane jest to także z moimi znajomymi, rodziną czy współpracownikami. Korzystam z prawa do wolności słowa, artykuł 54 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Obłędnik. Kronika nowej epoki. Osobisty dziennik rozpadu.
W polskim imaginarium politycznym migrant stał się czymś w rodzaju chłopca do bicia. Tyle, że zamiast chłopca mamy obraz zakapturzonego mężczyzny o ciemnej karnacji z podejrzanym spojrzeniem i plecakiem pełnym strachu. Polityczny Frankenstein zszyty z medialnych nagłówków, facebookowych komentarzy i rozmów przy niedzielnym rosole. Tym samym, przed którego spożyciem dziękujemy Bogu za obfitość, a potem w tej samej modlitwie prosimy, żeby ci muzułmańscy terroryści trzymali się z dala od naszej świętej ojczyzny. Kilka dni temu w internetowym szambie znowu się zagotowało. Niemcy przerzucają migrantów do Polski, grzmiały portale. Pushbacki za Odrą, wyły nagłówki. Ktoś napisał o autobusach pełnych obcych, które mają się pojawiać pod polskimi lasami jak duchy z taniego horroru. Ludzie łapali to w lot, bo przecież łatwiej uwierzyć w mroczną intrygę Berlina niż w prozaiczną prawdę o braku dowodów. I tutaj właśnie pojawia się metafora numer 1, nieco świeża, jeszcze ciepła z mojej głowy. To jak winić sąsiada za zalanie mieszkania, zanim sprawdzisz, czy to przypadkiem nie twoja wina, bo cieknie ci z rury pod zlewem. <laughs> Zanim ktoś sprawdził fakty, zanim padło jakiekolwiek oficjalne stanowisko, już poszła w obieg fala internetowej piany. Wylała się na fora, grupy dyskusyjne, osiedlowe zebrania. Niemcy nas zalewają, przerzuty przez granicę, a pod spodem tysiące komentarzy w stylu czas najwyższy zrobić z nimi porządek. A przecież wyjaśnienie przyszło szybciej niż większość z tych osób zdążyła dopić poranną kawę lub piwo.
Niemiecki MSW wydał oficjalne dementi. Pushbacki? Bzdura. Systemowy przerzut? Kłamstwo. <laughs> Ale kto by tam czytał sprostowania? Dementi to dla wielu Polaków coś jak napis produkt może zawierać śladowe ilości orzechów. Niby wiesz, że tam jest, ale i tak jesz dalej co chcesz. W tym wszystkim jest coś jeszcze bardziej gorzkiego niż fake newsy. To nasza narodowa hipokryzja. Jesteśmy krajem, który w badaniach deklaruje 86% przywiązania do wiary katolickiej. Ludzie chodzą na pielgrzymki, modlą się o miłosierdzie i mają na ścianach obrazki z Jezusem Miłosiernym. A potem ta sama ręka, która odmawia różaniec, pisze w internecie: wystrzelać to bydło, topić w Odrze, zamknąć w obozach. Możesz sobie wyobrazić Chrystusa, który w dzisiejszych czasach przychodzi do Polski pod postacią zmęczonego uchodźcy? Z brudnymi rękami, bez butów, z dzieckiem na rękach? Zamiast korony cierniowej kaptur od znoszonej bluzy, zamiast ryby i chleba przeterminowany baton z niemieckiego dyskontu. Co usłyszałby na granicy? Paszą won! Kiedy patrzę na te narodowe uniesienia, przypomina mi się stara, zapomniana przez popkulturę metafora. Kraj ze świętym krzyżem na szyi i kastetem w kieszeni. Bo właśnie tak wyglądamy, gdy z jednej strony prosimy Boga o pokój, a z drugiej nakręcamy się na wojnę z własnymi wyobrażeniami. I żeby nie było, to nie jest felieton o polityce migracyjnej Niemiec. To nie jest tekst o tym, ilu migrantów powinniśmy przyjąć, a ilu odesłać. To jest tekst o odpowiedzialności. O tym, jak łatwo rozpalić ognisko nienawiści w kraju, który ma już całą szopę pełną suchych liści. Wystarczy jeden fake news, jedna niepotwierdzona informacja, jeden polityk szepczący do ucha: oni chcą nam zabrać Polskę. Nie oszukujmy się, my już umiemy nienawidzić. Robimy to od pokoleń. Teraz mamy tylko nowe cele. Ciekawe, jak wielu z was zdaje sobie sprawę z tego, że zanim nas zaleje fala migrantów, wcześniej może zalać nas pogarda w stosunku do innych. Chcesz pokoju i spokoju?
Zacznij od zatrzymania własnej ręki, zanim napiszesz kolejną bzdurę na Facebooku. Chcesz być chrześcijaninem? Najpierw przestań dehumanizować ludzi. Chcesz bezpieczeństwa? Zacznij od walki z kłamstwem. Bo póki co krzyż na ścianie, modlitwa na ustach, nienawiść w sercu. Polska jak niedzielny obiad u cioci. Głośno o miłości bliźniego, cicho o tym, że zanim migrant przekroczył granicę, my przekroczyliśmy granicę człowieczeństwa. Na koniec ważne przypomnienie. To była wyłącznie moja prywatna opinia. Nie masz prawa łączyć tego z moim miejscem zatrudnienia. To nie jest głos żadnej redakcji. To nie jest również głos moich znajomych ani nikogo z rodziny. Korzystam z prawa do wolności słowa, artykuł 54 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.